Witamy wszystkich po dłuższej nieobecności. Szczerze mówiąc, to wczoraj miał być odcinek, ale no niestety bateria wyzionęła ducha na budowie, a nie mamy ładowarki, więc nie było materiału. Więc mogę wam pokazać, że właśnie przechodzimy do zakładania tak zwanej szlichty, czyli kleju na drugi raz. Tu już definitywnie zostanie siatka zatopiona, bo jak widzicie, że jeszcze troszeczkę tak przebija. Czyli wyrówna tą powierzchnię, utwardzi dodatkowo i tutaj te zakłady, które się porobiły między jednym a drugim pasem siatki, zostaną wyrównane. Tam widzicie prawdziwego fachowca przy pracy. Pokażę wam, jak wygląda ściana spod jego pióra. Proszę, zobaczcie, widać, że chłopak to gipsiarz. Pół życia uczył się w Niemczech na zakładaniu, kurde, <laughs> pucu. Ale tak poważnie to <clears throat> tak ściana będzie wyglądać. My tego nie będziemy już gąbkować ani nic z tym robić, bo nie ma sensu, bo i tak będzie tynk pod to szedł. Zobaczcie tutaj nasza elewacja, jak wygląda. Ci, którzy jeszcze nie wiedzą. Ścianę też żeśmy jakiś czas temu zarzucili. Generalnie staramy się te wielkie ściany robić nocą, także prawdopodobnie dzisiaj jeszcze o godzinie 19, jak skończymy nasze prace, to przyjedziemy, żeby zaatakować tamtą ścianę. Tu akurat nie ma słońca, więc można robić za dnia. Natomiast widzicie, że jaka jest teraz pogoda. Jest mgła naprawdę w całej Polsce. Natomiast to tak gdzieś koło godziny 10, no może 11 już definitywnie rozwiewa i tutaj dobrze praży. Zobaczcie, tutaj ściana frontowa już podeschła. Wczoraj ją żeśmy właśnie zarzucili sobie na dwa razy. Także to już jest ostateczna ściana. Jak to będzie się prezentować. Przed zimą jeszcze to zagruntujemy zwykłym gruntem. Już nie będziemy tego kwarcowego używać. Według waszych komentarzy, żebyście wiedzieli, że też słuchamy komentarzy ludzi, którzy chcą coś powiedzieć i mam coś ciekawego do powiedzenia. W międzyczasie, co tam jeszcze za zmiany? Zobaczcie, na tej stronie ci, którzy byli spostrzegawczy, mogli zobaczyć, że nie były jeszcze dorobione wiatrownice, także jeszcze zrobiliśmy wiatrownicę. Trochę się żeśmy z tym namęczyli, bo zobaczcie, że nasze rusztowanie w tamtym momencie jest nieprawidłowo założone. A to tylko dlatego, że <clears throat> my dochodziliśmy wysokością rusztowania tam do tej przedostatniej ramki, która nie dosięgała i mieliśmy dodatkowe rusztowania od znajomych. Natomiast one nie pasowały, bo były trochę za duże, nasze były za małe. Ale z majstrem wymyśliliśmy w taki patent, że po prostu dwie ostatnie ramki żeśmy złożyli jakby nieprawidłowy sposób. Przez to te ściany dały radę się bardziej zukosować do środka i udało nam się założyć tą mniejszą ramkę. Także taki patent dla tych, którzy by mieli podobną sytuację.
I co jeszcze w dniu wczorajszym zrobiliśmy, bo korzystając z ostatnich dni ładnej pogody, postanowiliśmy dokończyć ten dach, a jeszcze nie mieliśmy do końca przykręconych gąsiorów. A chciałem was na dach zaprowadzić, pokazać wam, jak to tam wygląda, no ale niestety się nie udało. To teraz sobie z daleka możecie zobaczyć, że gąsiory w końcu są przykręcone, natomiast cała zima, cała wiosna i można powiedzieć jesień tamtego roku była bez tych gąsiorów, tylko z tą taśmą kalenicową zarzuconą po prostu tutaj w tym przełamaniu dachu. I powiem wam szczerze, że dach był szczelny, także to wystarczyło, a teraz z tymi gąsiorami, oprócz tego, że dach wygląda naprawdę już fajnie, to będzie jeszcze bardziej szczelny. Więc żeby majster się nie denerwował, jeszcze podejdziemy sobie chwilę na niego, ale odkładam kamerę i muszę mu pomóc. No i widzicie, że dom już wygląda zupełnie inaczej niż przed założeniem styropianu, a jeszcze inaczej niż przed założeniem siatki. Także sądzę, że w przyszłym roku, jak będzie tutaj jeszcze tynk i podbitka, to już w ogóle ktoś, kto mówi, że dom wygląda jak kurnik, zmieni zdania i może nawet się przekona, żeby taki sobie wybudować. No i ściana jest zrobiona. Popatrzcie na dzieło majstra, bo powiem, że to majster robił, ja to tylko mu zaciągałem wielką szpachlą, czy tam tą blachą, a on to wygładzał, także tak to wygląda. Poczekamy, aż to trochę podciągnie i sobie jeszcze tam jednego mamy jedną szpaletę do zaciągnięcia. Więc tak to wyszło. Na taką elewację ile zeszło? Około 2 worków kleju na takie zaciągnięcie. Zobaczcie, że tu, gdzie, nie wiem, czy to było wcześniej widać na kamerze, ale tu, gdzie były miejsca zakładania się siatki, teraz one zniknęły, także temu to też miało służyć. I też trochę usztywniło to, no bo wiadomo, jedna warstwa kleju to jednak jedna warstwa kleju. Więc dzisiaj w nocy będzie jeszcze taka akcja, znaczy zobaczcie, jaka jest pogoda, oszukali nas, miało być ładnie, słonecznie, a jest mgła cały czas i tak chyba będzie, ale dzisiaj już na razie nie mamy czasu, żeby się zabrać za którąś z ścian szczytowych, bo też trochę godzin by na to zeszło. Natomiast dzisiaj będzie nocna akcja znowu <clears throat> zaciągania i zrobimy sobie chyba tamtą stronę, a tą zaatakujemy sobie z rana, także podejrzewam, jeśli dobrze wszystko pójdzie, to w czwartek będziemy już gotowi na czysto z tą elewacją zewnętrzną, więc będziemy mogli w końcu przejść do środka i zostawimy to w cholerę, żeby Przezimowało sobie. Jak uzbieramy trochę, wiecie, funduszy, to sobie będziemy wtedy myśleć o jakichś tynkach, jakichś wstawkach i tak dalej. No i co? No i zaczynamy w końcu działać w środku, bo ci, których interesuje temat wykończenia prac wewnątrz domu, też na pewno już są trochę zniecierpliwieni, no ale wiecie, rzeczy, które były do zrobienia, musiały być zrobione, więc teraz wskakujemy na wykończenia, będziemy wstawiać drzwi, będziemy kończyć panele, zrobimy jeszcze film o listwach wykończeniowych, listwach progowych. Mała łazienka czeka, chociaż nie wiem, kiedy się doczeka, ale to będziemy robić. Tu zobaczcie, mały burdel w naszym garażyku się zrobił, natomiast ekogroszek jest zakupiony, już tutaj sobie czeka na sezon, także podejrzewam, że będziemy niedługo uruchamiać piec, żeby trochę cieplej było w domu. Od kilku dni działa u nas osuszacz i jeszcze wyciąga tą wilgoć, która się nagromadziła. Staramy się tych <clears throat> okien nie otwierać, gdyż to jest strasznie wilgotno na zewnątrz, także po co to wpuszczać. Rekuperacja jeszcze nie chodzi, ale niedługo ją też uruchomimy, także zaczynamy działać sobie tutaj w środku. Elektryka i tak dalej, to wszystko lampy trzeba na nowo popodłączać, żeby nam tutaj świeciły. Była dzisiaj firma z Izoplastu w sprawie drzwi. Zobaczymy, jak zrobili, bo powiem wam, że drzwi drzwiami, ale za bardzo to nie jesteśmy z nich zadowoleni, bo ciągle się coś z nimi dzieje, albo jakaś klamka, albo coś się poluzuje. To ostatnio się okazało, że uszczelka, którą w końcu wymienili, bo była tutaj jakby wyszarpana, coś z nią się stało, że odchodziła i na uszczelkę żeśmy czekali, no nie wiem czy nie ze 3 miesiące, jak lepiej. Także no nie powinno się tak dziać w nowych drzwiach, że tutaj one są jakieś oberwane czy coś, my przecież żeśmy tego nie szarpali. No ale wymienili, może się z tym nic nie będzie działo. Także tak to wygląda u nas na robocie. Słuchajcie, jeszcze dzisiaj jak zdążymy, to przy nocnym zakładaniu tamtej ściany powiem wam, jakie koszta wyszły ostateczne tej elewacji, bo też pewnie na pewno kogoś, jak niewielu z was interesuje, ile taka impreza kosztuje, także też to wam powiemy. No a na chwilę obecną kończymy i za chwilę skakujemy robić to ościeża.